Cześć, tu ThrashingMad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko. Dziś wracamy do omawiania rozbicia dzielnicowego podczas rządów w Krakowie Leszka drugiego Czarnego. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim Henryk Probus popadł w konflikt z biskupem wrocławskim Tomaszem drugim. Powodem było zajęcie i niezwrócenie części kościelnych dóbr po inwazji mongolskiej, a także ograniczanie praw kościelnych sądów. Biskup złożył zażalenie na postępowanie księcia u legata papieskiego, jednak pomimo korzystnego dla niego wyroku Henryk czwarty pozostawał nieugięty. Przekazał on spór pod świecki wiec, gdzie oczywiście uzyskał pożądany przez siebie wyrok oraz zajął część biskupich dóbr na ziemi otmuchowskiej. Poszedł także o krok dalej, organizując w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku w należącej do biskupa Nysie wielki turniej rycerski i zjazd książąt. Olbrzymie koszty ekstrawaganckiego wydarzenia zmuszony był ponieść upokorzony Tomasz drugi. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym wobec niepodporządkowania się wyrokowi legata Henryk Probus złożył u papieża odwołanie. Z kolei biskup Tomasz drugi nałożył na niego ekskomunikę, którą wkrótce potem potwierdziła stolica papieska. Książę nie uległ jednak presji i psychologiczna wojna trwała dalej. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym zajął on wszystkie posiadłości biskupie na ziemi nyskiej, zmuszając tym samym swego adwersarza do emigracji. Schronienia w Raciborzu udzielił mu książę Mieszko Cieszyński. Leszek Czarny miał podobny problem, bowiem popadł on w konflikt z biskupem krakowskim Pawłem z Przemankowa. Powodem było z jednej strony nierespektowanie kościelnych przywilejów, z drugiej konflikt Leszka z wdową po Bolesławie Wstydliwym, księżną Kingą. Należała jej się bowiem oprawa wdowia w postaci ziemi sądeckiej, której książę krakowski nie zamierzał przekazywać, prawdopodobnie rezerwując ją dla swej własnej żony, Gryfiny. Biskup został pojmany przez jego ludzi w Sieradzu w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim, co wywołało sprzeciw polskiego episkopatu i w końcu także nałożenie klątwy. Leszek Czarny poddał się presji i ostatecznie dogadał się z hierarchą kościelnym, wypłacając mu odszkodowanie i potwierdzając nadane przez poprzedników przywileje.
Po śmierci Przemysła Ottokara drugiego w bitwie pod Suchymi Krutami w imieniu małoletniego Wacława drugiego rządził w Czechach wyznaczony przez króla niemieckiego Rudolfa regent, a więc brandenburski margrabia Otton Długi. Wykorzystywał on swą nową pozycję głównie po to, aby się wzbogacić, zaś kontynuację jego rabunkowej polityki miało zapewnić wywiezienie młodego króla w głąb Brandenburgii. Regencja Ottona trwała do roku tysiąc dwieście osiemdziesiątego trzeciego, kiedy to dwunastoletni Wacław powrócił do Pragi. Rządy regencyjne przejęła następnie jego matka Kunegunda, choć najwięcej do powiedzenia miał jej kochanek i czeski możnowładca Zawisza z Falkensteinu. Pełnię władzy z rąk Rudolfa Habsburga Wacław przejął w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym, biorąc przy tym jego córkę Gutę za żonę. Tymczasem na północy pozycja Brandenburgii słabła. Po tym, gdy margrabiowie powiększyli terytorium Nowej Marchii kosztem ziem pomorskich, nowy książę szczeciński Bogusław czwarty wypowiedział im posłuszeństwo, rozpoczynając w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku wojnę. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym książę jaworski Bolko Surowy poślubił córkę Ottona Długiego, wiążąc się z Brandenburczykami sojuszem. Doszło także do zamiany księstw pomiędzy Konradem Garbatym a jego bratem Przemkiem. Prawdopodobnie doszło do tego z nakazu Henryka Probusa, który preferował bliżej swych granic bardziej przyjaznego Przemka. Doszło także do podziału władzy na Górnym Śląsku, gdzie Bolko Opolski wydzielił swemu bratu Kazimierzowi własną dzielnicę na ziemi bytomskiej. Z kolei Henryk Brzuchaty zerwał układ wasalny łączący go z Henrykiem Probusem i po spotkaniu w miejscowości Cheb z młodym Wacławem drugim sprzymierzył się z nim przeciwko księciu wrocławskiemu. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym doszło w Sieradzu do spotkania Leszka Czarnego z Przemysłem drugim, gdzie zawarto wymierzony w Henryka Probusa sojusz. W rok później książę wrocławski odpowiedział na to, dokonując z nowo zdobytej bazy wypadowej w Rudzie najazdu na Małopolskę. To zaś doprowadziło do podtrzymania na nim sankcji kościelnych wspierających biskupa Tomasza drugiego podczas synodu duchowieństwa w Łęczycy jeszcze w tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym roku. Pokojowo konflikt pomiędzy Henrykiem czwartym a biskupem wrocławskim usiłował rozwiązać arcybiskup gnieźnieński Jakub Świnka. Rozmowy nie przyniosły jednak rezultatu i w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym szóstym papież Honoriusz czwarty podtrzymał nałożoną na księcia klątwę. Henryk nie uległ jednak presji i nawet część śląskiego duchowieństwa stanęła po jego stronie wbrew nakazowi Rzymu. Tego samego roku bezdzietnie zmarł Bernard Zwinny.
Wobec czego należące do niego księstwo lwóweckie trafiło do brata Bolka Surowego. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym Przemysł drugi odzyskał zbrojnie gród w Ołoboku. Henryk Probus usiłował odzyskać go dyplomatycznie, powołując się na wcześniejszy układ z Przemysłem, jednak bez rezultatu. Szukając sojuszników przeciwko księciu Wielkopolski, postanowił on rozwiązać dotychczasowe małżeństwo z córką Władysława Opolskiego, Konstancją, biorąc za żonę Matyldę, córkę margrabiego brandenburskiego Ottona Długiego. Oczywiście, delikatnie mówiąc, nie spodobało się to panującym na Górnym Śląsku braciom Konstancji. Tracąc cierpliwość, postanowił też w końcu uporać się z kłopotliwym biskupem Tomaszem. Zebrawszy wojska, Henryk wkroczył na ziemię Mieszka Cieszyńskiego, rozpoczynając oblężenie miasta. Nie mając większego wyboru, Tomasz drugi poddał się Henrykowi. Ten zaś w zamian za zdjęcie z niego klątwy miał zrekompensować biskupowi poniesione w ostatnich latach szkody. Tymczasem Bolesław Płocki i Konrad Czerski kontynuowali swą walkę o dominację na Mazowszu. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim Konrad przepuścił przez swe ziemie wojska ruskie, które najechały na księstwo płockie. Z kolei w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym na Mazowsze Czerskie najechali Litwini. W tym samym czasie Leszek Czarny wyprawił się wraz z Siemomysłem Inowrocławskim na Krzyżaków. Niewiele wiadomo na temat tego konfliktu. Być może Siemomysł walczył o roszczenia swej żony Salomei, której ojciec przypisał swe ziemię zakonowi. Tak czy inaczej, krótkotrwała wojna nie zmieniła status quo. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym Leszek Czarny odparł kolejny litewski najazd na Lubelszczyznę i zawarł sojusz z królem węgierskim Władysławem czwartym Kumańczykiem. Sojusz ten bardzo się przydał, bowiem jeszcze tego samego roku doszło do poważnego buntu małopolskich możnych. Wydali oni Sandomierz w ręce Konrada Czerskiego, wspierając go także na krakowski tron. Zaskoczony tym Leszek zbiegł na Węgry. Konrad Czerski działał jednak bardzo ospale, zaś próba zdobycia Krakowa spełzła na niczym. Obroną tamtejszego zamku przez mieszczan miała ponoć dowodzić żona Leszka, księżna Gryfina. Sam Leszek jeszcze w tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym roku powrócił do kraju z węgierskimi posiłkami, po czym zadał buntownikom klęskę w bitwie pod Bogucicami nad rzeką Rabą. Konrad drugi wycofał się z Małopolski, tracąc wszystkie nabytki terytorialne.
W rok później najechał on wspólnie z Rusinami i Litwinami na ziemię brata. Jego sojusznicy zdobyli i spalili Sochaczew, zaś sam Konrad zdobył Gostynin i, co najważniejsze, Płock. Stolicę księstwa odzyskał dla Bolesława jego sojusznik Władysław Łokietek. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym Leszek Czarny wysłał sieradzkie rycerstwo pod dowództwem wojewody Macieja na Mazowsze Czerskie celem pustoszenia ziem przeciwnika. Konrad rozbił jednak te siły na pograniczu księstw, zabijając przy tym wojewodę Macieja. Okej, także to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.